Więc tak, zaczynamy meczyk. To jest Safanduła. Aha, oni grają sobie... To jakiś zoom chujowy.
Zoom.
Nie, to za wysoko. Nie, idę z drugiej strony. Grają tutaj. Rabbit Sport M X. Tutaj łysy gra. Tak, złoty. Już gracie?
Wieje, nie?
Gdzie? I walkę rzuciliśmy, tak? I piękne odbicia. I piłka dla złotego, tak? Dla Pitiego. Teraz Tomek się przygotowuje. I serwis. Odbiór. Serwis. Pięknie. I jakbyśmy grali patrolem. I jeden zero dla Tomasza Derkowskiego. Nie wiem, czy powinienem używać nazwisk, jeśli chcę to wrzucić na YouTube. Łysy już ma dosyć. Łysy to Tomasz Derkowski. Co tu się dzieje? Jest przewaga dwóch punktów dla Tomasza. Czy Piotrek to odrobi? Któż to wie? I serwis. A jest dwa jeden. dwa jeden dla Piotra. Troszeczkę zaczyna wiać, ale to nie przeszkadza. Jest cały czas dwa jeden. Czekamy w napięciu, kto zdobędzie kolejny punkt. No i jest po dwa. Przepraszam. trzy dwa. trzy jeden. Niestety. Dobra, dwa dwa. Nie wiem, zgubiłem się, ale te, te emocje po prostu, te emocje, tak? Jest po dwa. Kto zdobędzie teraz punkt? Piękne zagranie i niestety jest trzy dwa dla Tomasza z teamu Rabbit Sport M X. Momencik, spytam się wynik. Ile jest? cztery dwa dla teamu Rabbit Sport Cobra M X. I niestety jest już pięć dwa. Co się dzieje? Nawet gips nie pomaga. Ale jednak coś tam pomaga. Jest pięć trzy. To nie jest tenis ziemny, tylko ping pong. Grajmy normalnie. I serwis. pięć cztery, jak dobrze słyszymy.
Mam nadzieję, że nie skończy nam się pamięć w telefonie. Ile jest? Po pięć. Mamy remis. Jest walka niezwykle zacięta. Punkt za punkt, że tak powiem. Ale oni kaleczą ten sport, ale cóż. Jest sześć pięć. Piękny serwis, dynamiczny z ręki. Ile?
siedem pięć dla mnie.
siedem pięć dla złotego, dla pana w gipsie. I jest osiem pięć. Tak, cieszymy się, cieszmy się, to długo nie potrwa. osiem pięć. Piękne zagrania z daleka. osiem pięć mamy i jest osiem sześć. A, dziewięć sześć. I zmiana serwów. Change serve. Tak, uśmiechnij się do kamery. Brawo, Rabbit Sport. Ale też ten serw, ten wymach, jakie to jest piękne. Ale ścina. Ile jest?
jedenaście sześć dla mnie.
jedenaście sześć. Coraz zbliżamy się do półmetku. Jest jedenaście siedem. Jak to się potoczy? Kto wygra? Obstawiamy. Ajajaj, jedenaście osiem. Tomasz z Teamu Rabbit Sport Cobra M X goni Petera z gipsem. I ścina. Odbiór, ścina. Piękne przejście. Aj, niestety widzę, że ktoś tutaj się denerwuje i wytrwania. Małe kłóconko między sobą.
Ty teraz serwowałem.
Sam nie wiem. Pogubili się. Jak to jest prymitywna gra. Prymitywni zawodnicy. Kali jeść, kali pić. I pięknie widzimy piękną wymianę piłek. Po prostu Radwańska wymienka przy nich. Tutaj jest, tutaj cieszy się ten pan. Tak, i zaserwował. Ach, ach, piękne te niziutkie piłeczki. Aj, niestety straciliśmy punkt. Ile jest? dwanaście dziesięć. Idą prawie łeb w łeb równo. No, nawet gips nie pomaga. Chociaż dalej mamy małą przewagę. Aj, po co? I po co? Takie straty są nam niepotrzebne.
czternaście jedenaście.
czternaście jedenaście, jak słyszeliśmy od zawodnika z gipsem. Są coraz większe szanse na wygraną.
piętnaście jedenaście.
piętnaście jedenaście. Wystarczy sześć punktów zdobyć do zwycięstwa. Pięknie widzimy, że słońce nam tu wyszło za chmur. Zaczyna przygrzewać, coraz cieplej jest. Aj, aj, aj. Ile jest?
piętnaście trzynaście.
piętnaście trzynaście. Dwupunktowa przewaga pana z gipsem. Tomek z Rabbit Sport Cobra M X goni, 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 ale czy dogoni? Tego sam nie wiemy. Jest szesnaście chyba. Ach, piękne to było zagranie. Godne mistrza po prostu. I tutaj Rabbit, patrz, gdzie ta piłka wylądowała. To nie jest tenis ziemny, to jest ping pong.
Ziemia z Radwańska.
Prawie.
A to podobna jest.
Ha, ha, ha. Teraz proszę o komentowanie, czy Tomek z, z M X Cobra, coś tam jakiegoś teamu jest podobny do Radwańskiej. Czekamy na Państwa komentarze. Zbliżamy się do końca. I teraz serwis Piotra z gipsem. Łysy odbiera. Niestety. Ile jest?
dziewiętnaście czternaście.
dziewiętnaście czternaście. Tu tylko cud może sprawić, żeby Tomek z Rabbit Sport Cobra M X wygrał. Dwa punkty są potrzebne Piotrkowi z gipsem. No i już widzimy, jest dwadzieścia do czternastu. Proszę Państwa, dwadzieścia do czternastu. Czy Wy to słyszycie? Emocje sięgają zenitu. Kończymy to.
Grałem.
I proszę Państwa, Piotr Bartkowiak wygrał. Ten przegrał. <laughs> Proszę, jak się denerwuje.
Williams.
Jak Pan się czuje przegrany? Niestety on się wstydzi. Jak czuje się Pan po wygranej?
Zajebiście.
A Pan? Jak się Pan czuje po przegranej? Przegrać ze złotym, dobrze?
Cenzura.
Dziękujemy, żegnamy.